Howdy towarzysze, cześć, tu Pysiek, a to jest kolejny odcinek z gry Five Nights at Pizdaplex. I dzisiaj, dzisiaj moi drodzy, ee, potężna sygnatura energetyczna pod Roxy Raceway. Yeah, gdzieś tutaj. Jak się okazało, ich się da zestunować. O tym nie wiedziałem, potrzebne jest tylko, do tego tylko fast camera. E, ja w ogóle byłem w tym miejscu, które jest tą sygnaturą energetyczną. E, ale brakowało mi Klausów. Ja powiedziałem, że ja tam pójdę, jak będę miał Klausy. Um. O fuck, ja nie mogę oślepić. Na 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 Batman! Dobra. Um, tylko wiecie, jaki jest problem? Absolutnie nie pamiętam, gdzie było to zejście. Chyba gdzieś tu, I guess. Tu, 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 tu. O, a tu co jest? Uuu. Jest chyba tu? Chyba tak. Nie mogę tu wezwać Fredeusza. Fredeusz. Ej, nie, ja tu w ogóle nie byłem. Okej. Czemu tutaj ogień jest? O, to jest to miejsce. Okej, dobra, to jednak tu byłem. Jednak tutaj byłem. To jest miejsce, w którym e, Roxy nie była zbyt spoxy. I wzięło ją e, z autopsji. Ktoś jeszcze to ogląda. Okej. Teraz mając Frediego, możemy przejść tutaj. Yeah. Okej. Mam nadzieję, że tu będzie na tyle kontentu, żeby odcinek nagrać. <laughs> Bo, ym, no. Dobra, najwyżej wklejmy do poprzedniego. Winda.
Gregory, be careful. This elevator does not appear to follow any safety protocols. I do not think it can survive more than one trip.
Co? Yes. Find the source of Roxy Raceway problems. O? O nie, wytepało go. Ending, winda się załamuje i umieramy. Good ending.
Degenerator. Nie mam pojęcia, czy jest Freddy, czy będzie mi potrzebny, ale się zgliczował. Rzeczywiście nie przetrwał. Więc no, niestety. O, jednak żyje. Yy, nie wiem, czy coś przypadkiem przede mną nie było. O skurwesyn. Ja pierdolę, to jest straszne. O shit. Dobra, tu już jestem bezpieczny. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Freddy Fazbear's Pizza Place? Low power. Skądś kojarzę to miejsce. Nieczynne niestety. Skądś bardzo kojarzę to miejsce. Czy to nie jest Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator? Tak wygląda.
I know what this is. I have been here before. She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice. Now I have a choice. I have changed. My friends are here. They are so angry, confused. But I can protect you. I am not me.
O kurwa! What? Ja to chyba Freddy mam zejść. Co to było? To był, to był kurwa ten. Funtime Freddy. Sister Location. What? Z- zapis tu mam. Wow. Okej.
Know what this is. I have been here.
Here before. She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice.
The fuck?
Now I have a choice.
Chica?
I have changed. My friends are here. They are so angry, confused.
What?
I will protect you. I am not me.
Come on! What?
Stop him.
What was that? Are you okay?
He is trying to take control of me. I do not think I can fight it for long.
He? What is that thing?
Toż to Springtrap.
Look out, it's Chica. Shut the doors.
Jak ona się tutaj niby znalazła, co? Wow, ja go podpalam. Afton lubi to.
Watch the vents.
Skąd oni wszyscy się tutaj wzięli? What? Co ja to mam w ogóle robić?
It's Roxy! What do I do?
The doors will not hold her. Hide.
Okej, odstraszyłem ją. E? Moc ci się skończyła. Freddy, ty chuju. Ja się stąd nie ruszam. Nawet nie mam pojęcia, co to są za tentakle. Gdzie jest ten chuj? O Jezu! Fuck! Od góry! No nie, i wszystko od nowa. Ja pitole. Well, um, nie wiem, czy tu przeżyję, bo Roxy wbija do środka, a ja utknąłem tutaj. Okej. Udało mi się wejść do Freda. O, w pizdę. Um, chyba mi się udało? Chyba tak. U. G. O, fuck. Um. Um. Teraz?
Tu jest w miarę bezpiecznie chyba. Come on. Co się dzieje w zasadzie? Git. Oby nie pobiegła prosto na mnie. Hmm. Super. Ale to jest gówno. Ona jest ślepa, a jakoś biegnie jej prosto w mordę. Fuck this shit. Okej, okay, apparently to jest safe spot przed nią. La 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 la. Okej, udało mi się. Okej, to jest chyba safe spot w ogóle. Albo i nie. O fuck. O fuck. Roxy wypadł stąd. Roxy wypadł. Freddy, chodź tutaj. Boże święty. Dobra, tu ją można zdebankować. Hajt! Wypadł ci po. Wynocha! Pierdalaj z mojej ziemi! Uff. Za chore gówno. Boże, nie strasz tak mi, Freddy. E?
Dobra, Springtrap. Pierdalaj. Oh shit. Let's hide. Hmm. Wypadł mi stąd. Niech ta Roxana Węgiel stąd idzie, nie? Poszła i zamknęła. Good. Teraz tu będzie. Pika. Uff. Dobra. Dobra, tylko Monty. Nie mam pojęcia, czemu już nie ma tych macek, ale no. Nie narzekajmy. Springtrap jest po środku, okej.
Kurwa machen! Nie mam już powera na wencie. No i zostało mi tylko tutaj stać chyba. Okej, on jest zbugowany, totalnie. What? On mi zhakował Freddy FNAFa. Nie patrzyłem. To czemu Freddy FNAF ma takie oczka piękne? Czemu Freddy FNAF biegnie prosto na mnie? Om. Om. Co się w zasadzie dzieje tutaj? I mean... Strasznie głupie to jest. Ja teraz umrę sobie. Mam tak stać? Może coś się stanie. Ale gówno, kochani. Tak stoję tutaj, latam tylko co jakiś czas do Freddy'ego. To pojebało, nie chce mi wyjść z pokoju. Nie wiem. Jest już dobre pięć minut. Tak kwestionuję całą swoją egzystencję, nie? O, po środku teraz jest. Polip. Hmm. Ile biega, nie? To miał być jakiś epicki chyba boss fight, ale im nie wyszło. No się jeszcze nie zmęczyła? Łeb ją nie boli? Procesor się nie przegrzał. Jak to jest, że Freddy musi co chwilę ładować, a ta potrafi popierdalać? Nie wiadomo ile. Pełnym speedem. No teraz przytup, przytupła, nie? Zmęczyła się. Mówiłem. Zmęczenie ją dosięgło. Będziemy tak stali, nie? Ja w ogóle nie wiem, co jest celem tego. Czy ja mam tutaj tak stać, coś robić, czy, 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 czy jednak... E, nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem, co ja mam tutaj robić. Wcześniej te macki było, wszystko, ale potem to się powtórzyło. Ja mam wrażenie, że to jest po prostu wytrzy... Cześć! Mam wrażenie, że to jest po prostu jakaś gra wytrzymałościowa. Te glitche w Balloon Landly. Kto by się spodziewał, że to był Springtrap.
Trupa ze Springtrapa. Tu nie ma. Super Springtrap. Pewnie na środku. Ona się zbugowała, czy, czy stwierdziła, że nie wiem. O, o. Nie, no Roxy, my się lubimy jednak, nie? What? Co to kurwa było? Jej! Wszystkie sześć zakończeń! Super zakończenie! Gówno! <coughs> Straszne gówno. Tyle mam do powiedzenia. I mean... Jeszcze są do znalezienia te płyty, ale I don't give a shit. Mam gdzieś rozmowy Iwany z jakimś, nie wiem, chyba terapeutą. Obejrzcie to na YouTubie. Ja mam psychicznie dosyć tej gry. Autentycznie mnie wymęczyła, a jeszcze mam... Find Gregory. Gregory is lost. Help him. Jeszcze mam ruinę do przejścia. Ta gra już mnie zrujnowała. Muszę chwilę od niej odpocząć. Nie wiem, czy yy, od razu po tej serii z Security Breach będzie Ruin, coś innego, ale już mam dosyć. Nie mam zamiaru szukać więcej secretów, a zostały mi chyba tylko te płyty, więc mam je w dupie. Gierki z balonem też nie przejdę. Dajcie mi spokój. Mam nadzieję, że tej serii bawiliście się lepiej niż ja. Bo się bawiłem oczywiście przefantastycznie, przynajmniej przez połowę gry, bo druga połowa to było gówno glitch. I ta super finalna walka, która miała mi zryć mózg, to mnie bardziej wkurwiała, niżeli cokolwiek ryła. Mózg mi ryła rzeczywiście, ale w złym tego słowa znaczeniu. Nie mogłem się skupić na tym. To, to było takie gówno, że nawet jestem w stanie określić, jak duże to było gówno. Więc tym gównianym akcentem śmierdzącym bardzo żegnam się z wami i widzimy się w kolejnych seriach. Oby nie yy, z glitchami. Trzymajcie się, no i cześć. Pa!